Mamy już kolejną edycję turnieju Trzuskawica Cup, tym razem chłopców, w czerwcu dziewczynki. To już jest trzeci rok, jak uczestniczymy w tym turnieju, jesteśmy z tytularnym sponsorem. Bardzo nam się ta impreza podoba. Z roku na rok coraz więcej drużyn, coraz więcej dzieciaków bierze udział, w związku z tym jak najbardziej jesteśmy w to bardzo zaangażowani i dalej planujemy tutaj działać na tym polu.
Jeżeli chodzi o rozwój naszej infrastruktury sportowej, tutaj czysto piłkarskiej tak naprawdę, w trakcie jesteśmy rozbudowy kolejnego boiska treningowego. Będzie to druga płyta treningowa z sztuczną trawą oraz z oświetleniem sztucznym. Będziemy wtedy dysponować już, myślę, że pod koniec października będziemy dysponować dwoma pełnowymiarowymi boiskami z, ze sztuczną nawierzchnią, z oświetleniem sztucznym oraz płyta główna z trawą naturalną, z oświetleniem sztucznym, plus bieżnia lekkoatletyczna, na której można robić przygotowania. Mamy też odnowę biologiczną, park wodny, basen, mamy siłownię oraz no, pełne zaplecze szatniowe i takie magazynowe.
To plan to wygrać.
Wygrać, wygrać turniej, wygrać turniej, wygrać turniej.
Wygrać.
Kto pamięta, jakiego macie jeszcze przeciwnika przed sobą dzisiaj?
Jeszcze teraz Śląsk, Wrocław i Stal Rzeszów. Rzeszów. W piłkę gram sześć lat, a w klubie gram dwa lata. Tak naprawdę jest fajnie zorganizowany. Przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, ale niestety przegraliśmy w ostatnim meczu trzy dwa, więc jesteśmy w grupie srebrnej i liczymy na wygraną w grupie srebrnej.
Dobre drużyny są.
Dobre drużyny, ale my jesteśmy najlepsi.
A z kim wam się do tej pory najciężej grało?
Z Beniaminkiem Radom.
Jaki był wynik?
dwa zero dla Beniaminka.
dwa zero dla Beniaminka.
Okay. Czyli zostało wam ile spotkań do końca? I z kim będziecie grać?
Ze Śląskiem.
Ze Śląskiem.
Jaki będzie wynik?
Yy, trzy zero dla nas. trzy zero.
trzy zero.